Witam Państwa bardzo serdecznie. Obecnie znajdujemy się przy samicy Rexa trójbarwnego. Samica zmarnowała wykot. Miała dwa młode od tej samiczki e, po samcu Baksiu. Wyszły dwa gepardziki. E, to jest taka aktualizacja do tej samiczki, ale samiczka jest zakocona jeszcze raz tym samym samczykiem. E, oraz te dwie samiczki są zakocone. Ta i ta u góry jest zakocona. Teraz tak, srokacza mamy zakoconego oraz W J S-a, samiczkę. Zaraz przejdziemy do nich. Ale co się zmieniło? Zmieniło się w sumie nie to, że tu pannica ma młode, dziewiątego się okociła. Dzisiaj dziewięć dni minęło. O, może tak lepiej będzie widać. E, na pani na wadze przybrało się dosyć sporo. E, <clears throat> tak samo temu panu W J S-owi się też przybrało na wadze. Samiczka W J S kotna. Bardzo fajnie się wybarwia. Samczyk tak samo. Tylko trochę ta plamka mi tu przeszkadza. E, no i, ale poza tym po grzbiecie się ładnie zaczyna wybarwiać. Samczyk srokacz. Baksiu, samczyk Reksia. <clears throat> I teraz tak. Przepraszam za tamten film. Tam film był sklejony jakieś pięć minut, ale wiecie co? Dużo błędów było z nim, tak jak w post dodałem dzisiaj. Eee, dużo błędów było i no, masakra była. Eee, z tą samiczką, eee, ta samiczka jest drugą datą kryta, pierwszą i drugą. Zobaczymy. Eee, później nie chciała się już pokryć trzeci raz, trzecią datą. Więc spoko, ta pani kryta jest drugą datą, za pierwszą datą, pierwszą datą tylko raz ją samczyk pokrył. Niestety, niestety nie zakociła się. Przejdźmy do tej pani. Pani ma w gniazdku tak młode srokacze. E, zaraz, zaraz wam pokażę. E, tylko, tylko muszę tu odsłonić. Przytrzymaj, przytrzymasz? Dzięki. Teraz tak. Pani dostaje tak chleb, zboże, mieszanka owsa i jęczmienia. Co tam mamy? Małe papilotki. Film niestety ze sprawdzenia gniazda no nie został, nie został nagrany, ale tak. Młode są ładnie, ładnie chowa samiczka młode. Mamy jednego pełnobarwnego czarnego króliczka, co możecie tu zobaczyć właśnie. E, <clears throat> o, jak się fajnie ruszają. No, samiczka. Tu, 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 tu. Jedzonko masz. I teraz tak, kostki zostały tu przyniesione te, temu, że młode mi zaczęły wychodzić z gniazdka. Dzisiaj mamy dziewiąty dzień. Młode nie są pomarszczone, bardzo ładnie je samiczka odchowuje.
Mm, bardzo o nie, że tak powiem, się troszczy. O, tu widzimy jednego <laughs> malucha, jak, jak już wychodzi. Ogółem okociła się o godzinie bodajże piętnastej czterdzieści, coś takiego. O, <laughs> jak się drapie maluszek. Pojemniczki, rynienki zostały przekręcone, że tak powiem, bo za nisko były. <clears throat> Teraz tak, samiczkę nie będziemy niepokoić już. Zamkniemy ją. O, tu troszkę. Potem poprawię, tak o. Prowizorycznie. I teraz tak, ta samiczka ma e, termin na e, siedem, siódmego listopada. E, tak samo renienkę przekręcono wyżej. Ta samiczka ma czternastego, druga data. Ta samiczka siódmego. E, już tylko pojemnik sobie odłożę. I teraz tak. Samiczka siódmego tak samo, pierwszą datą kryta. E, a skąd wiem, że kotne? Ponieważ dopuszczając po dziesięciu dniach, dziewięciu, coś takiego, wczoraj dopuszczałem. Tak, samiczka uciekała od samczyka. E, te, ta samiczka i ta strasznie krzy, kwica, kwiczały na samca. Ta samiczka dała się pokryć, więc git. Na siedemnastego ma termin. Eee, siedemnasty bodajże był wczoraj? Dobrze mówię, że siedemnasty był wczoraj? Ta samiczka to mówiłem. Ta ma czternastego, to mówiłem. Teraz tak, jaki jest plan? Plan jest taki, że mam już cały kosztorys zrobiony na klatkę. Klatka będzie niższa, no metr osiemdziesiąt klatka będzie miała jakoś tak. Do tego będą trzy rzędy po pięćdziesiąt centymetrów. E, stado podstawowe to będą tak, dwie samiczki reksów, samczyk. Teraz tak, pójdę w te większe rasy, czyli W J S A. E, postaram na wiosnę, chcę zdobyć parkę W J S A, kolejną, e, parkę srokacza niebie-, niebieskiego i parkę srokacza czarnego. Docelowo hodowla ma mieć dwadzieścia siedem komór, z czego sześć będzie zajętych przez same samce. E, krótko, bo krótko, ale coś opowiedziane. A, i teraz tak, tu w, oprócz tego jednego pełnobarwnego jest tam siedem młodych. E, u tej samiczki srokacza, co się wykociła dziewiątego. E, jeden jest bodajże młynarz, ale nie jestem pewien. Zostawiłem go w gnieździe, mm, bo bardzo ładnie chowała je. Nie wiem, co zrobić następnym razem, jeśli będą młynarze. Prosiłbym o, o radę w komentarzu.
Jeden pełnobarwny jest siedem maluchów. Jeden pełnobarwny, jeden młynarz i reszta srokacze. Chciałbym coś z tych młodych zostawić sobie. Zobaczymy, co będzie z Rexami, z tą samiczką. Mam nadzieję, że tym razem odchowa młode pięknie, nie zmarnuje dwóch, by chociaż były, no kurczę, były dwa gepardziki, ładne, piękne gepardziki. Z nocy, z piątku na sobotę, zaziem, no kurczę, mało puchu też dała, no i zaziem, zaziem, zziębły. E, to jest jedna rzecz. No i co? siedem minut. Kurczę, też nie wiem, co powiedzieć wam, bo kurczę, no na razie jest, że tak powiem, no bez zmian. Chowają się króliczki, piją, jedzą. Ten misiek bardzo podrósł, ten tak samo. O tym to już nie wspomnę i o tym, bo ta samiczka strasznie przybrała, że tak powiem, na wadze, bo w sensie wyglądowo objęt, wygląda bardzo, że tak powiem, jakby, że po prostu jej się zgrubło, o. No i co? W Śnieżce też się zgrubło, Baksiu fajnie się zrobił szeroki grzbietem i teraz tak. Właśnie, srokacz ma e, fajną, że tak powiem, może budowę, ponieważ grzbietem i z tyłu na zadzie jest szeroki. Bardzo szeroki, co mnie cieszy. Ta samiczka tak samo, W R D S też, no i Rexy się tak samo wzięły i są szerokie jak i grzbietem, tak i w zadzie. Jeszcze pokażę wam samiczkę O S N. Nie bój się, nie bój się. Samiczka bardzo fajna, spokojna. No i tak jak mówiłem, szeroka grzbietem, szeroka zadem. Bardzo fajna samiczka. Każdy dostaje, że tak powiem, e, zboże i chlebek, suchy chleb suszony. No i co? Na tym zakończę dzisiejszy odcinek. Zostawcie subika, łapkę, no i komentarz. Co z tymi młynarzami, bo sam jestem ciekawy i sam nie wiem, co z nimi zrobić. W dalszej części po prostu może ujawnię wam plany na dalszy rozwój mojej hodowli. Ile będzie wynosiło stado podstawowe na kolejny rok i zobaczymy, co to będzie. Także dziękuję i zapraszam do kolejnego odcinków. Cześć!